No siema. Miałem nie nagrywać plantów, ale jest ratusz. Co to oznacza? Oznacza, że gram dziś w ratusz, bo może będą w to grali ludzie. Mimo tego, że ta gra jest kurwa martwa. To może będą grali w to ludzie. Co tu jest? Koza. <laughs> Nie mam pieniędzy. Kup monety. 2,5 miliona monet kosztuje 200 zł. Kto by to kupował w martwej grze? Gruz. Lubię jeść gruz. Chrupie fajnie. <laughs> Nie, to co ja robię ze swoim życiem? Nagrywam martwą grę po raz kurwa nie wiem który. Ogólnie miałem nic nie nagrywać i ja to wrzucę w czwartek. Mimo tego, że właśnie w czwartek nie miał być film, tylko w piątek. Ale na piątek nagram chyba Brotato. Przeraża mnie to, że ta gra jest bardziej martwa niż Team Fortress 2. W Team Fortressie są jeszcze serwery społeczności. Gdyby tu zrobili serwery społeczności, gdzie gracze mogliby robić własne rzeczy. W ogóle mam tęczowe gwiazdki, ile? 10. To się postaram wbić 50. Nie, żartuję, nie będę tyle w to grał. Co tu mamy? Tajemniczy portal, 9 dni jeszcze trwa. Kalejdoskop postaci. Czy my będziemy mieli losowe postaci i będziemy w pizdu szybcy? Jak tak, to <clears throat> o Jezu, podoba mi się to. Zapomniałem, że ta gra jest kurwa martwa. Wrócę, jak znajdzie mecz. Nie wierzę, że znajdzie, ale wrócę, jak znajdzie. Znalazło. Widzowie, ja chciałem zobaczyć, czy innym poznajdywało, ale znalazło. W ogóle chyba wiem, co trzeba zrobić, żeby ta gra znowu żyła. W sensie, muszę włączyć amerykańskie serwery, bo europejskie chyba są martwe. 2 na 2 gramy. Deathmatch 2 na 2. Fuck!
Dobra, zabił go. No to nie jest deathmatch, to jest bitwa o kule. Niezłe kule, wariacie, ale... Kolega mi... No chodzi stąd. Ale fajne drzewo, ej. Ładną mapę zrobił. W sensie to jest defaultowa mapa, ale ładną mapę zrobili. Fuck. Nie, takiego zeza mam. Gdzie mój kolega? A mój kolega się skampił. Really? Odwróć się jako losowa postać. O, co to za gówno? <clears throat> Zlagowało planty? <clears throat> Co? A czemu ten gra cały czas tym samym jakby? Siema, kurwa. A temu się zmienia. Może... Chodź tu! Gdzie on jest? Próbowałem ostatnio grać. Nie, no ale nie mnie. Chodź tu. Stój. Stań na chwilę na... <clears throat> Nie da się w to grać, jakby... Zombie mają na tyle lepsze postacie. Się wydaje, że czytałem, że losowe postacie się respią. On mnie będzie chciał zestunować? Nie, będzie mi chciał zadać, kurwa, potężny damage. Miotaczem betonu. Po łbie. Myślałem, że... No kurwa, losowa miała być. Tak mało tych postaci jest, to mogli customowe dać. Jezu, ale super mózgi to by se mogli odpuścić, naprawdę. Też nie, bo super mózg na odległość jest useless. Ogólnie większość postaci w tej grze na odległość jest useless, ale... Nie jest jakiś battle beat czy inne nie wiadomo co, żeby podchodzić na blisko. Znaczy, żeby stać na daleko, a nie podchodzić na blisko. Nie tu. Double kill!
A bierz co. No takiego dubla to... Oh fuck. Takiego dubla to żem dawno nie zarąbał. Ja rzucę im na bazę. Wiedziałem, nie, czemu to? Bum. Kliknąłem shifta, zaczęła mi się animacja, ale nie zużyła mi się ten. Kocham tą grę. W ogóle gdzie jest mój teammate? Czemu ja biegam sam? Słonecznik. Jak to event inny nieznane? Czemu to leci? Wezmę jego kulkę. W sumie go wskrze. Fuck! No, nie mogę postawić tego! Co mnie zabiło? Save. Nie, ja nie chcę grać słonecznikiem, jakby. Dobra, wolę słonecznika niż chompera. Jezu, jak... Kto to wymyślił? Laguje ta gra, co jest? Tylko mnie dwóch bije, oczywiście. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Jezu, jakie noby. A gdzie jest mój teammate? Czemu ja gram 2 na 1? Nie wiem. No czemu gram chomperem znowu? Jakby dostali jakiegoś śmiesznego super mózga i tego. Żołnierza dwie najbardziej OP postacie w tej grze. Co dostałem ja? Chompera. Możesz robić... No nic nie możesz, no Chomper nic nie może, taka prawda. Nie wiem, możesz... No nie, to nie możesz robić nic, no taka prawda. Chodź tu. No. Ale tyłem chociaż stań, to cię zjem. Okej, pogryzłem go. Nie trafiłem. Coś ty zrobił? Ej, podnoś tą kulę teraz. O, no właśnie.
Gdyby to było więcej niż 2 na 2, to ten tryb mógłby być dobry, ale ja tym chomperem nie mogę robić. Ej, chodź tu! Stój. Ty, ugryzłem go? Co jest? Nie mogę nic zrobić, mój teammate se stoi z tyłu i nie strzela. Nie chcę grać chomperem, typie, to nie jest... To jest kill confirmed, to, że mnie odrodzisz, nie zmniejszy im punktów. Ale to, że zdechniesz, im jest większy. Czemu tu są dwa? Dwa małe ciule. Ten odcinek będzie trwał z pół godziny, przecież to się nie skończy. Dobra, dłuższy odcinek z plantów chyba. Komuś źle nie zrobił jeszcze. A ja nie mam tego! Czemu to ma kurwa taki zasięg? To nie jest shotgun przypadkiem? Czemu kurwa chomper? Czemu nie mogę dostać? Nie wiem. Czegokolwiek kurwa, czegokolwiek. Nawet kaktus byłby lepszy. Kaktus jest lepszy. Nie, oni chodzą i się leczą raz. Zdychnij. A ty mi pomóż. Czemu mi się z jego... Okej, tam była bomba. Super mózg. Super bezmózg. Trzymaj się bezpiecznie. Tyle mu mogę powiedzieć. Żeby się trzymał bezpiecznie. No bezmózg. Super bezmózg. Ten też. Ej, chodź tu. Nie, ty się dałeś jeszcze zabić mu. Nie wiem, i ten dostał żołnierza znowu. I ja nie mogę zupełnie nic zrobić. O, zjadłem go. Nie, uciekam.
On nie wie, on nie wie! Fuck. Już wie. No ale gdzie mój teammate? Nie, on nie zdechł. On se chodzi gdzieś. Dobra. Rąbałem go na śniadanko. Nie trafił mnie nawet. Zapomniałem, że to jest gra dla dzieci, tu nie trzeba trafiać. Czemu Chomper? Specjalnie kliknąłem, żeby się odrodzić, żeby nie grać Chomperem, no. Ale oni grają jak takie nuby. Jakby to może trwać w nieskończoność, bo my im tam nie wejdziemy. A i tak się daje mu zabijać. Ale pa, boi się, boi się, boi się, boi się. No nie wiem, ale wy możecie mnie zostawić. To jest champion issue. Takie stuprocentowe jak w League of Legends. Dobra, ej, lecz mnie, lecz mnie, lecz mnie, lecz mnie, lecz mnie. Jak on mnie będzie leczył, to my będziemy nieśmiertelni. Bo ja zadaję tyle damage'a. Oczywiście dostałem czymś, nawet nie wiem czym. No co dostaję exp za lecz. Chodź tu. Ale noob. Oni se pobudowali te. Ej, dobra, nie, to jak oni się kampią tam, to my się skampmy tu i tyle. I tam mają bota. Ta gra się nie skończy, odcinek to już ile? 14 minut. Z czego gram 12. No, gdyby ta gra tylko nie była martwa. Nie wiem. O nie wiem! I za drzewo. No i mi nic nie zrobisz. Nie mogę mu...
Zabijanie ich tam nie ma sensu, bo oni swoje punkty mogą podnosić. O! O. Okej, tak też może być. Nie, słonecznik Chomper to jest dobre połączenie, bo on mnie dużo leczy, ja dużo biję. Chciał tego wampirycznego Chompera, co się leczy jak gryzie. Oh shit. A, tu nie można kucać, no tak. A masz za 5. Tylko najpierw go trafić muszę. Nie zdechnij. Nie pamiętam, gdzie tu mam jakąś komunikację. No wyszedł je. Rzeczywiście nie ma tu czatu, żebym mu napisał, żeby się poddał i dał kile po prostu. I wyszedł. I wyszedł. I tyle. No więc widzowie, ja się będę z wami chyba żegnał w takim momencie. Popatrzmy na tą piękną tęczę, na tą piękną tablicę wyników. 17 pokonań, niższy wynik, bo daje mu się leczyć. Mój teammate, który nie zawsze mi pomagał, ale próbował. Mogę go opluć. Mogę mu podsadzić go mogę. Tyle w tym odcinku. Martwa gra, jak są gracze, to wychodzą, płaczą, że przegrywają. Martwa gra jest i tyle. Siema. No, tak jeszcze na koniec dodając, tak se siedzimy z tym typem, dobra. Nie wiem, ile minęło, z 10 minut? Nikt nie wbił. Ta gra jest martwa i tyle. Nie polecam. Też zaraz wyjdę. Zostawię go samego. Nara.